Witam was widzowie, kończyk na moim kanale, oczywiście Toilet Tower Defense. Tylko miałem tutaj takie, tylko z jednego powodu. Ty. <sighs> I weź tutaj teraz przetestuj coś, ale dobra. Jest nowy update, Colosseum update. Z nowymi crate'ami, które oczywiście kupię. Kupię tylko 10, gdy zostałem oskamowany. Dokładnie na 4 jednostki, które głównie to na jedną jednostkę, którą po prostu no kojarzony. Dokładnie chodzi mi o Electric TVK, którego nic dalej nie mam. Zostałem głupio oskamowany. Straciłem sobie Glaciera i jednostkę, którą mi zdążyłem przetestować na odcinku, czyli Omega Reactor Lorda. Nie, żeby nie było, że kłamię, na serio, ja miałem Omega Reactor Lorda. Ale no cóż, no, to się nie zmienia. Swoją drogą, są plotki, że TTD może zostać kupione od Atlantyka. Tego jestem ciekawy. I teraz pora na rzecz, na którą chyba czekam najbardziej, czyli test jednej jednostki, tak zwanej pierwszą jednostkę za 10 karobux z mitycznym trade'em oraz podpisem Chrono Clockman. Żałuję, że to jest to nagrać przez właśnie dzwony. Mam nadzieję, że ich nie słychać. Ale dobra, jeszcze przed odcinkiem postanowię, że otworzę sobie po prostu nowe crate'y. Liczę minimum na kotli w sumie. Chociaż leka sobie najpewniej odpalę. Dobra, bez przedłużania zaczynam nam to otwierać i... O! Właśnie nie jest mityk i shiny. To kotli. No to te crate'y oddały. Muszę przyznać. Ale nie przesadzam. Gdyż no... Gdyż właśnie no muszę zbierać na odrobienie moich jednostek. Tym bardziej Electric MTV, o mój poseł, brakuje mi Jemiko. I tak to jest mityczny trade właśnie ten. I literalnie jestem ciekawy, jak to pójdzie. Ale to biorę w sumie jeszcze. Biorę sobie to. To będzie testy full autoskip. Więc będę akurat ciekawy, czy ja w ogóle przeżyję początek sam.
Te jednostki z Gladiator Create'a kiedyś indziej się przetestuję, mówiąc szczerze. Ale o mój Boże, ten jest ściopak. <laughs> Wow. Wow. O, siema Steve. Się podziała mapa, halo. Dziękuję. Więc no i zaczynam. No Clockman niestety ma podstawowo. Nie, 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 nie ma takich złych stat, jak się w sumie można spodziewać za jednostką, która ma właśnie taki limit placementu, ale dobra. W sumie włączę sobie low GFX-a, żeby to lepiej trochę wyglądało. <clears throat> Więc Chrono Clockman to był pierwszy ultimate za 10 Robux i on strzela. Chłopco kosami rzuca. W sumie zastanawiam się, czy w sumie na niego nie chcę sobie wspierać, bo to bardzo fajna i w tym mocna jednostka. Pomimo, że on nie ma żadnego stop time'a. To jest w ogóle szokujące, bo jest ultimate no clocky, to do tego momentu miał jakąś abilitkę. Jak sobie też widzicie, no to nie używam zbytnio Clockwoman, bo ogarnąłem, że właśnie używanie no Clockwoman zbytnio nie ma sensu. I swoją drogą, coś no dziwnego się zadziało. Bo jak chciałem sobie po prostu no nagrać sobie filmy, to przypadkowo udało mi się jakoś no sklonować OBS-a i miałem tak jakby dwa OBS naraz, tylko że drugi był trochę inny. Trochę ciężko w sumie to no powiedzieć też. Ale to tak jakbym jednocześnie no bym nagrywał dwa filmy naraz, czy naraz sens? No, czy coś w tym stylu? Jak ja to zrobiłem, widzowie? Naprawdę nie wiem. Ale w sumie ciekawy jestem, czy ja przypadkowo jakoś skrzaniłem coś? Bo jednocześnie miał ten no główny OBS nad tym, który nagrywam teraz. Normalnie no działa. I pora na mojego ukochanego Fallen Clockmana, który już wyczyścił cały wave solo. Jak ja tego Fallena nano uwielbiam, o mój Boże.
Nie, dosłownie. Nie wiemy, czy mówiłem na początku, ale tego Chrono Clockmana pożyczył mi w sumie White Fox. Za co dziękuję ci. Że mi na tyle zaufałeś i pożyczyłeś mi jednostkę. Możecie w sumie liczyć w komentarzu, ile razy no podziękuję. Przepraszam. Możecie w sumie liczyć w komentarzu, ile razy podziękuję w sumie. Co jest? Możecie liczyć w komentarzu, ile razy podziękuję White Foxowi za pożyczenie mi nowego Chronosa na film. Szkoda w sumie, że to nie w sumie zwykły Chronos, ale ważne, że jest jednostka. Jednostka testu. I dlatego on ma takie całkiem dziwne staty, muszę przyznać. Wiecie, Chrono Clockman to bardzo będzie jednostka main DPS w każdym, w większości tych teamów nowych. Mi to przeszkadza? W sumie to nie. Ogólnie bardzo mi się podoba jego animacja, tylko tak jak mówiłem. Oho. Czyli o w tym większym kółku rzuca kosami, a w tym nie zaatakuje laserem. I też slowuje wciul mocno, po aż 80%. W sumie przebija go chyba tylko szef TV, jeśli dobrze pamiętam. Pamiętam w sumie, bo szef TV slowuje o 100%. Czyli dosłownie, jeśli postawiłbym w sumie, jeśli miałbym w sumie szefa TV, to dałbym go od tutaj. I mało kto mógłby w sumie coś zrobić. Ile? On bije tyle, co tyle. No to szybka matematyka, drodzy widzowie. Takie najpierw. To w sumie najpierw po problemem będziemy się czas. Oho. Dobra, niech ktoś mądry mi teraz to bardzo co szybko przeliczy.
Ach. Oj, to była jednak zła decyzja. Jak ma mało on ma. Dosłownie jego! Dosłownie jego hitboxy, to ta mała kratka jest. Dosłownie nie ich mogę dać w siebie. To bardzo źle może mówię, że się zabrzmiało. I takie jak no czasami na tych filmach dosłownie ocieram się dosłownie o jakieś problemy. O, no, to będzie teraz mocna kalkulacja jego DPS-u. To trzeba teraz przyznać. Pewnie wy to już dawno obliczyliście. Dobra, dobra, widzowie, nieważne. Mówię to trzy razy, więc to mogę powiedzieć, że on w sumie pije 5 razy tak na oko. Okej, powiedzmy, że on pije te co 5 razy akurat. Pewnie on pije 4, a czasem 3, ale nie zmuszajcie mnie, żebym to wszystko liczył, okej? Więc jeden pije pół miliona. Każdy pije to dosłownie co pół miliona. I to w sumie mnie pomnożę w sumie 19 razy 19. 11, prawie dosłownie 11 milionów obrażeń, bez oczywiście cienopalena. Więc no to może przyznać, że oj, grubo, grubo. Ale w sumie teraz sobie takie coś dosłownie pomnożę, to dosłownie to. A sprawdzę, ile w sumie one będzie pił z Falenem. Tak mówiąc szczerze, bo to mnie akurat teraz ciekawi.
Razy 3. Jeden z Falenem, piją dosłownie 1,5 miliona obrażeń. Wow. Po prostu wielkie wow. Aż się boję to pomnożyć po liczbie jednostek. 33 miliony, o mój Boże. Dosłownie ta jednostka, jeśli... Bo ona na początku miała dosłownie AOE. <clears throat> I przepraszam, jeśli jakoś tak no dziwnie brzmię w sensie tego filmu, ale jestem leciutko chory. Ale filmik i tak no trzeba nagrać. Ach. W sumie ciekawe jest trochę to, jak bardzo ta jednostka wydawała się być na początku taka słaba, a przez tego masywnego buffa, jakiego dostała, teraz jest wciul OP. To pytanie, czy Tajan Turkiej coś mi zrobią? Zrobią. Zapierając buffy. Jest źle. I ale on to był terapeutyczny lak. Ciągle jestem w szoku, bo dosłownie oni prawdopodobnie wyczyszczą cały wave solo. Solo z Falenem. I to też tutaj robi mi się w sumie trochę... Bo, ej. A no tak, on ma przez infekcję. Bo finalnie jemu to da w sumie ten nowy typ ataku właśnie no Radiant. To byłoby całkiem ciekawe. Czy dosłownie, żeby grać dobrze Endlessa. Za noc trzeba mieć kogoś jeszcze. Jeśli tak, no to wciul słabo. Bo dosłownie, żeby grać dobrze ten Endlessa, to po prostu to trzeba pamięć dobrego duo. Albo grać jeszcze z no buffem. Buffem to cooldownów, no, a nie jak ja. Ale nie no, w sensie akurat stop time'a, no jakoś tam poszło. A dobra. Widzę problem teraz. Użyję w sumie Falena, chcę zobaczyć, jak konipa. Nienawidzę UFO toiletów. Tak, dosłownie jak ja wonetnycyłem abilitkę, to typy stał się niewidzialny.
Dobra, czyli ta jednostka bez autoskipa mogłaby dojść bardzo to daleko akurat. Nie podoba mi się to nawet. Ale w sumie z plusów z Colosseum Greata w sumie no dostałem dwa razy kotlik, którego mógłbym sobie no sprzedać. I odzyskać jakieś tam nokemy. Ale czemu te małe są aż takie bardzo wytrzymałe, co jest? No to drodzy widzowie, ta jednostka jest mocna. To fakt. Ale przegrywa, ale... Ajajaj. Ojojoj. Nie mam pytań? Dosłownie nie mam teraz pytań, co jest? Dobra. Jeszcze żeby nie było, że oskamowałem. Że oskamowałem kolegę na niego. No to jednak jemu go teraz nie oddam, bo nie jestem z nim na plasie. Ale dobra. Dajcie mi w sumie chwilę, to go znajdę, no i to go jemu oddam. Więc dajcie mi tak z 5 minutek. Dobra, to czy przyjacielem go chwilowo nie ma. Dobra, nieważne. No to powiem tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Do zobaczenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I też tam wam przy okazji no potwierdzenie z oddałem mu, więc do zobaczenia.